No, mógł ktoś powiedzieć, że głos nie był jakiś, nie był wirtuozem głosu, ale to ciepło, którym się popisywał przy śpiewaniu, to było wspaniałe. I jeszcze jak zaśpiewał z repertuaru Nohavicy, no to ja już byłem ugotowany.
Jeszcze tli się ogień, trzaska drzewo, ale przecież czas już spać. Gdzieś za siódmą górą Sarajewo.
Tam budeme se zítra, lásko, brát.
Nie mów nic, daj mi żyć, nie chcę się męczyć znów. Szkoda słów, odejdź już, nie ma i nie będzie mnie tu.
Jesteśmy tu tylko na chwilę, maleńką, niesytą, niepewną, chwileczkę nadziei tak pełną.
To jest Tadeusz Ignacy Oratowski, autor filmu. Film ma dzisiaj swoją premierę.
Myśli szarych mgłach. Nielekkie mamy kroki dusze, kiedy nas pędzi krętą drogą na manowce, za głosem trąbki, za kolendą jak ze snu. Los, ten fałszywy stary wiarus niby szaławiła od spełnień z dala, od pucharów już wypitych w półlocie, z połamanych skrzydeł szumem, kiedy się sens wszystkiego jak kapota stara pruje i nie odnajdziesz słów serdecznych w kopcu maku.
Jeśli nie wiesz, o czym, jak i gdzie, milcz sobie, a muzą. Wtedy echo nie szepnie, wiatr nie porwie słowa, kropli krwi nie utoczy, łzy nie uroni w poduszkę, krzykiem w noc nie uleci boleśnie bez odwrotu.
Wstajesz z własnych pomysłów i tylko do progu niesiesz, zanim zapomnisz, snów proroczych. Pamięć mieszając barwy pór roku, kreślisz obrazy i słowa, nadając im sens własny.
Jeszcze płonie ogień i szumi drzewo, a przed nami nocny sen. Za najbliższym wzgórzem jest Sarajewo, tam jutro miło pobierzemy się.